O, moja głowa. A. O. O. Gdzie jestem? O, znowu ty. Ale znowu straciłem pamięć. Kim ty jesteś? Spodnie. O. O, o John. Gdzie my jesteśmy? To jest... O, dobra, założę spodnie. Dziwnie wyglądasz w tych spodniach. Dobra, no ale... Hmm. U, noc. Dość ładna, ale... Wszystko nie jest tak, tak jakoś dziwne. Czekaj, czekaj, to jest nasz dom? Ten, co ja zacząłem budować? A, to wiele wyjaśnia. O, skrzynię zrobiłeś. Hmm. No dobra. Wcześniej chyba zemdlałem, tak mi się wydaje. No tak, przecież potrafisz pisać. Spałeś pięć dni. No chyba żartujesz. O Boże. Nie wiem, może przez ten świat mam jakąś dziwną chorobę, albo nie wiem, naprawdę. W ogóle nie wiem. Naprawdę, niczego już nie rozumiem. O, nastaje dzień. To dobrze. Dobra, co teraz zrobimy? Zostajemy tu? Tak na zawsze? Może gdzieś wyruszymy? A jeżeli to są jakieś inne miasta? Domy? O. Dobra, to może w góry. Ale które? Tam? Dobra, weź ze sobą tabliczkę, przyda, przyda się. Dobra, no to ruszaj. Pochodnie. Hmm. Ej, John. Gdzie? A, pochodnie. Dobra, pójdę za nimi. Ech. O, jesteś, dobrze. Nie wiem, czy jakoś urwał mi się film nagle. Znowu i znowu ta mgła. Hmm. Nie taka gęsta, ale... O, trawa. Hmm. No dobra, ruszajmy, ruszajmy. Mm, trochę... Trochę boję się wody, bo nie najlepiej pływam. Ej, Ej. Ty, człowieku. Mm. Mm. Dobra, skaczę, wskakuję, czekaj. Trzy, dwa, jeden. Mm. B, b, uff. Ech. Nienawidzę pływać w wodzie. Znowu ta gęsta mgła. Ona ciągle się pojawia, jak jestem na morzu. Ech. O! Już wszystko widzę. Boję się naprawdę. No to jak, John? Nie wiem, czy warto iść tak naprawdę. Może przeczekajmy. Albo nie wiem, może coś więcej wybudujmy może. Ale naprawdę ja się na niczym nie znam tak naprawdę. Ja z zawodu jestem rolnikiem, człowieku. I tak nic nie znajdziemy, pewnie znając moje zapewne szczęście, tak. No i moje też. Tam jest jakiś grzyb. Mój, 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 mój. Grzyb, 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 grzyb. O, i drugi. Hmm, grzyby. Hmm. Dobra. Może tak zrobimy jakieś pole? Coś zasadzimy? Co ty na to? Może sobie zaczniemy spokojnie żyć w domku naszym. Co ty na to? O, nasiona. Nareszcie. O, znowu. Podziel się posiłkiem. Nie. Nie mam zamiaru. Ech. Dobra, moim zdaniem wr- wróćmy na razie. Jeszcze nie jesteśmy do tego przyszykowani. A co jeżeli tam coś jest? Jakieś stworzenia? Człowieku, wracaj. Gdzie ty idziesz? Chodź. Nie zbieraj tego zielstwa, chodźmy już. No tu mamy jeszcze. Dobrze. Możemy iść. Czekaj, John, już idę, już idę. Idę, idę, idę. Ach. No dobra. Uff. Ale na dworze jest paskudna pogoda. Tfu. Hmm. No dobra, John. Co dalej? Będziemy tak mieszkać?
Hmm. No chyba. A może gdzieś ruszymy? Hmm, czy zostajemy tutaj? Ale dobra, nie wiem, naprawdę. Może pod ziemię. Do jakiejś jaskiń. Może zostawili po sobie jakieś ślady ci ludzie. Jeżeli w ogóle jacyś tu byli. No możemy. Hmm. Ale to jutro. Na razie jest taka ulewa, że... Ech. Niestety. Że... O Jezu. Co to jest Jezu? O, ta tabliczka, proszę. Hmm, wydaje mi się, że jesteśmy z zupełnie innych światów. Musisz tak skakać z tymi tabliczkami? Też tak mi się wydaje. Że co? Bo już straciłem... Straciłem wątek. Nie wiem, czemu skaczę. Ty jesteś naprawdę dziwny. Hmm. A czemu ty straciłeś głos? Tak się urodziłeś? Czy... Nie wiem, może miałeś wypadek? Ja mam dziwny akcent. No ale nie, no weź. Chciałbym, chciałbym się dowiedzieć. Nie wiem, od urodzenia nie masz, czy nie wiem. Miałeś wypadek może jakiś? Hmm. To mnie od samego początku zastanawiało. Ale to pismo masz paskudne, chciałbym się przyznać. Do wypadku, co byliśmy na plaży. Rozumiem, a. Rozumiem, jak się pojawiłeś na ten świat, to już nie miałeś głosu. Ach. No, ciekawe, czemu ze mną się nic nie stało. Przynajmniej nie, odczu- nie odczuwam żadnych... Nie odczuwam żadnych zmian w swoim ciele. A, poza tym, że ciągle mdleję, no to... O! No, nareszcie. Hmm. No więc cóż. No dobra. To jak? Ruszamy? O, ale już mam jeden. A, dobra. Dobra, rozumiem. Dobra. To ruszamy, tak? Ruszajmy.